Słyszeliście kiedyś o tajemniczych przepowiedniach Nostradamusa? Jego słowa przetrwały wieki, fascynując pokolenia przepowiedniami, które zdawały się przewidywać ważne wydarzenia w historii świata. Od wojen po katastrofy naturalne, dzieło Nostradamusa zawsze budziło ciekawość i mieszankę szacunku oraz lęku. Mało kto jednak wie, że wśród jego licznych przepowiedni znajdują się wzmianki o szczególnych znakach zodiaku. To, co miał do powiedzenia na ich temat, może zaskoczyć nawet największych sceptyków. Nostradamus, znany lekarz i astrolog XVI wieku, zasłynął ze swoich centurii, zbioru niejasnych wierszy, które zdaniem wielu zawierają przepowiednie przyszłych wydarzeń. Niewielu jednak dyskutuje o astrologicznym podłożu tych przepowiedni. Wiemy, że Nostradamus dogłębnie studiował astrologię, starożytną naukę łączącą położenie gwiazd z wydarzeniami na Ziemi. Dla niego znaki zodiaku odgrywały kluczową rolę w energiach kształtujących losy jednostki, a nawet przyszłość całych narodów. Dzisiaj zgłębimy mniej znaną stronę tych przepowiedni, co Nostradamus ujawnił na temat 6 konkretnych znaków zodiaku. Wydaje się, że te 6 znaków jest nierozerwalnie związane z niektórymi z najważniejszych wydarzeń i przemian w historii. Przepowiednie dotyczące tych znaków są zdumiewające, a w trakcie tego filmu dowiecie się, jak te rewelacje wpływają na teraźniejszość i przyszłość. Zanim zagłębimy się w powiązania między znakami zodiaku a przepowiedniami Nostradamusa, warto zrozumieć, kim był ten człowiek i dlaczego jego przepowiednie do dziś budzą tak wielkie emocje. Michel de Nostredame, bardziej znany jako Nostradamus, urodził się we Francji w 1503 roku. Z wykształcenia lekarz, pasjonował się również astrologią i okultyzmem, dziedzinami, które ukształtowały jego najsłynniejsze dzieło. Za życia Nostradamus opublikował szereg przepowiedni w formie enigmatycznych wierszy zwanych centuriami. Jego najsłynniejsze dzieło, Przepowiednie, ukazało się w 1555 roku i składa się z setek przepowiedni, z których wiele do dziś interpretowane jest jako zapowiedzi wydarzeń, które miały miejsce wieki później. Od rewolucji francuskiej po dojście do władzy postaci takich jak Napoleon czy Adolf Hitler, niektórzy twierdzą, że Nostradamus przewidział wszystko. Choć jego centurie są celowo niejasne i otwarte na interpretacje, ich wpływ na kulturę popularną jest ogromny. Do tworzenia swoich przepowiedni Nostradamus wykorzystywał złożony system astrologii, analizy historycznej i intuicji. Zodiak odgrywał oczywiście w jego obliczeniach kluczową rolę. Teraz, po tym krótkim wprowadzeniu do postaci enigmatycznego Nostradamusa, jesteśmy gotowi, by odkryć, co miał do powiedzenia na temat 6 znaków zodiaku, które zdają się być powiązane z jego najbardziej zaskakującymi przepowiedniami.
Sześć znaków zodiaku i ich znaczenie w przepowiedniach Nostradamusa. Skoro rozumiemy już kontekst przepowiedni Nostradamusa, skupmy się na sześciu znakach zodiaku, które według współczesnych interpretacji mają szczególną z nimi zależność. Każdy z tych znaków niesie ze sobą unikalne cechy, które czynią go szczególnie istotnym w kontekście centurii Nostradamusa. Baran. Pierwszy znak zodiaku, baran. Kojarzony jest z odwagą, przywództwem i zdecydowanym działaniem. Osoby urodzone pod tym znakiem znane są ze swojej konkurencyjnej natury i gotowości do stawiania czoła wyzwaniom. W przepowiedniach Nostradamusa barany zdają się być związane z czasami wojny i konfliktów, momentami, w których pojawiają się nowi przywódcy, a świat pogrążony jest w chaosie. Byk. Byk to znak wytrwałości i stabilności. Byki są zazwyczaj cierpliwe, praktyczne i skupione na bezpieczeństwie. W przepowiedniach Nostradamusa znak byka pojawia się w kontekście wielkich przemian w sytuacji gospodarczej i finansowej, symbolizując okresy powolnych, ale głębokich zmian, które naruszają ustabilizowane struktury. Bliźnięta. Bliźnięta to znak komunikacji i dwoistości. Osoby urodzone pod tym znakiem są wszechstronne i często obdarzone dużym potencjałem intelektualnym. W centuriach Nostradamusa bliźnięta łączone są z innowacjami technologicznymi i rewolucjami w środkach komunikacji. Zdolność bliźniąt do poruszania się w wielu perspektywach odzwierciedla momenty szybkich zmian społecznych. Skorpion. Intensywny i enigmatyczny skorpion kojarzony jest z transformacją i regeneracją. Ten znak znany jest ze swojej głębi emocjonalnej i zdolności do odradzania się. Nostradamus wydaje się łączyć skorpiona z głębokimi kryzysami, okresami wielkich przemian, w których stare systemy ulegają zniszczeniu, by zrobić miejsce nowym. Wodnik. Wodnik to znak innowacji, rewolucji i postępu humanitarnego. Wodnicy znani są ze swojego nowoczesnego myślenia i wizjonerstwa. W przepowiedniach Nostradamusa wodnik pojawia się w kontekście wielkich przemian społecznych i naukowych, zwłaszcza tych, które podważają ustalone normy i torują drogę nowym sposobom myślenia. Ryby. Ostatni znak zodiaku, ryby, głęboko powiązany jest z duchowością i intuicją. Osoby urodzone pod tym znakiem są wrażliwe i często wykazują silną więź ze światem duchowym. Nostradamus wydaje się przepowiadać, że ryby będą znakiem przywództwa w czasach przebudzenia duchowego, symbolizując połączenie z wyższymi planami świadomości.
Mając na uwadze te charakterystyki, przyjrzyjmy się teraz konkretnym przepowiedniom Nostradamusa dotyczącym każdego z tych znaków. Przepowiednie Nostradamusa dla 6 znaków zodiaku. Teraz, gdy znamy już astrologiczne cechy 6 wybranych znaków, zagłębimy się w przepowiednie Nostradamusa, które wydają się być z nimi powiązane. Poprzez staranną interpretację jego centurii, wielu badaczy zidentyfikowało zaskakujące związki między cechami tych znaków a wydarzeniami historycznymi lub przyszłymi przepowiedzianymi przez Nostradamusa. Baran. Pojawienie się wielkich przywódców. W centuriach Nostradamusa znajduje się wiele wzmianek o potężnych przywódcach, którzy pojawią się w czasach wojny i chaosu. Baran, będąc znakiem przywództwa i działania, wydaje się być związany z tymi przepowiedniami. Na przykład jedna z centurii mówi o młodym lwie, który pokona starego, co wielu interpretuje jako zapowiedź pojawienia się nowych, rewolucyjnych przywódców. Barany ze swoją odwagą i impulsywnością są przeznaczone do odgrywania ważnych ról w momentach globalnego kryzysu. Byk – powolne, ale potężne zmiany ekonomiczne. Byk, znak stabilności i materializmu, jest silnie związany z przepowiedniami Nostradamusa dotyczącymi globalnych zmian finansowych. W jednej ze swoich centurii Nostradamus wspomina o upadku wielkich wież i następnej po nim przebudowie, co wielu interpretuje jako zapowiedź kryzysów ekonomicznych, po których nastąpią okresy powolnej i stabilnej odbudowy, charakterystyczne dla znaku byka. Znak ten wydaje się być kojarzony z przepowiedniami przemian ekonomicznych, które głęboko wstrząsają światem, ale zachodzą stopniowo. Bliźnięta. Rewolucja komunikacji. Przepowiednie Nostradamusa dla bliźniąt wydają się być związane z rewolucją w środkach komunikacji i dwoistością informacji. W kilku centuriach wspomina on o szybkich i drastycznych zmianach w sposobie, w jaki ludzie się komunikują. Niektóre interpretacje sugerują, że Nostradamus przewidział pojawienie się internetu i mediów społecznościowych, technologii, które zrewolucjonizowały sposób, w jaki świat się łączy. Bliźnięta, ze swoją zdolnością do poruszania się w wielu kanałach komunikacji, znajdują się w centrum tej technologicznej rewolucji. Skorpion. Globalne kryzysy transformacji. Skorpion to znak transformacji i odrodzenia, a w centuriach Nostradamusa wydaje się być powiązany z momentami globalnego kryzysu, które prowadzą do wielkich zmian. W jednej ze swoich przepowiedni mówi o wielkich burzach, które przyniosą odnowę, co można interpretować jako katastrofy naturalne lub polityczne, które niszczą stare struktury, by zrobić miejsce nowym. Skorpiony, ze swoją zdolnością do stawiania czoła chaosowi i wychodzenia z niego odrodzonymi, wydają się być przeznaczone do przewodzenia w czasach globalnych kryzysów.
Wodnik. Naukowe i społeczne innowacje. Wodnik ze swoim rewolucyjnym duchem jest silnie powiązany z przepowiedniami Nostradamusa dotyczącymi innowacji naukowych i radykalnych zmian społecznych. Nostradamus wspomniał o wielkim odkrywcy nowych światów, co wielu uważa za odniesienie do postępu naukowego lub do eksploracji kosmosu. Wodnicy z wizją przyszłości i pragnieniem przełamywania barier są predestynowani do napędzania postępu w takich dziedzinach jak nauka, technologia i sprawiedliwość społeczna. Ryby – globalne przebudzenie duchowe. Ryby, będąc znakiem duchowości, są kojarzone z przepowiedniami Nostradamusa o wielkim przebudzeniu duchowym. W swoich centuriach wspomina o czasie, gdy zasłony między światami zostaną uniesione, a ludzkość osiągnie nowy poziom świadomości. Wiele interpretacji widzi w tym zapowiedź przyszłości, w której duchowość i połączenie z tym, co boskie, będą bardziej obecne w życiu ludzi. Ryby, z głębokim połączeniem ze swoją duchowością, są postrzegane jako przewodnicy w tym procesie przebudzenia. Znaki zodiaku a historia, mając na uwadze te przepowiednie, można dostrzec, jak każdy z tych znaków odgrywa kluczową rolę w transformacjach, które Nostradamus przewidywał dla przyszłości. Przyjrzyjmy się teraz, jak te znaki wpłynęły na wydarzenia historyczne i jak ich wpływ odbija się echem do dziś. Przepowiednie Nostradamusa, które wspominają o 6 znakach zodiaku, nie tylko odnoszą się do przyszłych wydarzeń, ale także zdają się odbijać echem w ważnych momentach historycznych. Przeanalizujmy kilka przykładów, w których te znaki odegrały ważną rolę w historii, zgodnie z interpretacją badaczy przepowiedni Nostradamusa. Baran i wielkie wojny. Impulsywna i agresywna energia barana zdaje się odbijać echem w czasach dwóch wojen światowych. Wielu uważa, że Nostradamus przewidział te wydarzenia w swoich centuriach o wielkim konflikcie, który sprowadzi zagładę na Europę i świat. Przywódcy, którzy pojawili się w tych burzliwych czasach, tacy jak Churchill czy Hitler, wykazywali cechy typowe dla barana: zdecydowanie, odwagę, a w niektórych przypadkach destrukcyjną impulsywność. Byk i wielki kryzys, globalny krach gospodarczy lat 30. XX wieku jest często kojarzony z przepowiedniami Nostradamusa o powolnych, ale druzgocących zmianach finansowych. Znak byka z powiązaniem ze stabilnością materialną i systemem finansowym wydaje się odzwierciedlać głęboki i długotrwały wpływ tego wydarzenia, które wymagało cierpliwości i wytrwałości, aby je przezwyciężyć, cech typowych dla tego znaku.
Wodnik i rewolucja cyfrowa, era informacji i rozwój technologii cyfrowej mogą być postrzegane jako część przepowiedni Nostradamusa o nowej erze odkryć. Innowacyjny duch wodnika z jego głodem postępu i sprawiedliwości społecznej wydaje się być powiązany z rozwojem technologii, które na nowo zdefiniowały globalną komunikację i struktury społeczne. Od powstania internetu po współczesne ruchy na rzecz sprawiedliwości społecznej, energia wodnika jest obecna. Przyszłość 6 znaków zodiaku. Te przykłady pokazują, jak wybrane przez Nostradamusa znaki nadal wpływają na historię i losy ludzkości. Przyjrzyjmy się teraz, co te przepowiednie oznaczają dla przyszłości. Jeśli przepowiednie Nostradamusa dotyczące przeszłości czegoś nas nauczyły, to tego, że jego przemyślenia mogą dostarczyć cennych wskazówek na temat tego, co przyszłość szykuje dla każdego z 6 znaków zodiaku. Interpretując jego centurię w świetle wydarzeń, które już miały miejsce, wielu uważa, że nadal czekają nas ważne rewelacje na temat tego, co przyniesie przyszłość. Baran. Nowi przywódcy w czasach konfliktu. Przepowiednie wskazują, że świat może przejść przez kolejne okresy politycznych i militarnych zawirowań, a Baran ze swoją odważną i impulsywną naturą będzie odgrywał kluczową rolę w pojawianiu się nowych przywódców w momentach kryzysu. Ci przywódcy będą tymi, którzy wezmą na siebie wielką odpowiedzialność w okresach globalnych konfliktów i drastycznych zmian. Byk. Głębokie przemiany gospodarcze, centurie wspominające o kryzysach gospodarczych i przebudowie wskazują na ciągłą rolę byka w okresach przemian finansowych. Przyszłość wydaje się rezerwować dla byków zadanie stabilizowania upadających gospodarek i kierowania odbudową w obliczu zmian w globalnych systemach finansowych. Wodnik. Rewolucje technologiczne i społeczne, era innowacji i rewolucji społecznej jeszcze się nie skończyła, a wodnik nadal będzie odgrywał ważną rolę w przyszłości. Przepowiednie wskazują, że nowe osiągnięcia technologiczne i społeczne kierowane przez wizjonerskich wodników ukształtują świat w sposób, którego jeszcze nie potrafimy sobie wyobrazić. Wodnicy nadal będą katalizatorami zmian i postępu. Te przepowiednie na przyszłość to tylko część spuścizny centurii Nostradamusa, które nadal intrygują świat. Na przestrzeni wieków przepowiednie Nostradamusa inspirowały interpretacje i teorie, które do dziś odbijają się echem w wyobraźni zbiorowej.
Jego tajemnicze wizje nie tylko fascynują, ale także skłaniają do refleksji nad rolą, jaką kosmos i znaki zodiaku odgrywają w losach ludzkości. 6 znaków, które omówiliśmy, Baran, Byk, Bliźnięta, Skorpion, Wodnik i Ryby, jest głęboko splecionych z przepowiedniami o transformacjach, konfliktach, innowacjach i przebudzeniach duchowych. Czy to w przeszłości, czy w przyszłości, wpływ tych znaków, zgodnie z sugestią centurii Nostradamusa, nadal kształtuje wydarzenia na świecie i zachowania ludzi. Jego przepowiednie, choć enigmatyczne, zachęcają nas do spojrzenia w gwiazdy i w głąb siebie, w poszukiwaniu odpowiedzi na zagadki rządzące naszym życiem. Ostatecznie interpretacja tych przepowiedni prowadzi nas do nieuniknionego wniosku: nasze losy mogą być zapisane w gwiazdach. A co wy sądzicie o tych rewelacjach Nostradamusa na temat 6 znaków zodiaku? Czy jego przepowiednie faktycznie skłaniają do przemyśleń na temat tego, co przyniesie przyszłość? Jeśli identyfikujecie się z którymś z tych znaków lub chcecie dowiedzieć się więcej o tym, co przyszłość może dla was szykować, koniecznie zostawcie swój komentarz poniżej. Oczywiście, jeśli spodobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego z następnych materiałów. Do usłyszenia w następnym odcinku.